Pse, głupek. Zobaczmy.
Is there something... And what if... That is the whole point. Personally, I think it's wonderful fun.
Tak, po prostu bawi się świetnie, patrząc jak ludzie głodzą się.
Those fools actually think that if they stand there long enough, I'll let them become a Sith. Idiots. A Sith is not a bantha, all endurance and no brains. A Sith would fight for his life, no matter the odds. If these rot grubs are as stupid as they seem, then they deserve their fate. Oh, it is. I wonder which one will be the last standing. Should I tell him, then, that his hopes are in vain, do you think?
Oh, what a sweet guy. He should get the Sith Congeniality Medal.
Hmm. It is a bit boring standing out here all day, however. I think I'll go for some dinner. It will be fun to think of them while I gorge myself. They'll still be here in an hour or two, surely. I suggest you run along before I decide to make you part of the fun.
<laughs> Boję się ciebie, naprawdę. Okej. Ciekawe, czy coś można jeszcze zrobić. Patrz, Mekela już nie ma. O, można. A, umarł? E, co odwalasz? Nic.
Leave, leave me be. Just, just a few hours long.
Okej.
You talked to Mekel? I don't believe you.
Okej, wszystko jedno. Tak, i jeden właśnie umarł. Dobra, teraz musimy porozmawiać ze strażnikiem, który nie wpuści nas.
You are neither a Sith, nor do you bear the medallion of a student of this facility.
I zaraz dowiemy się czemu, ponieważ nie mamy specjalnego medalionu.
Please. It is the device given to one who has been accepted into the Academy, but has not yet proved their worth as a student.
Okej.
If one of the Sith decides you are worthy, you will be given one. But you must then take...
Właściwie to jest bardzo prosta metoda na zdobycie tego medalionu. A okej, po prostu zaczął szarżować na drzwi Akademii. Pięknie. Bardzo mądrze. Tak, teraz musimy cofnąć się z, yy, do kantyny, żeby porozmawiać z pewną osobą, której imienia oczywiście nie przeczytałem. Mój błąd.
Okej, jeśli nie chcecie rozmawiać z tą osobą, ponieważ to jest bardziej wybór dla tych złych, e, musicie walczyć albo z nimi, albo z jakimś pojedynczym studentem.
Hey, what's this? Looks like we found ourselves a bit of sport, my friends.
This is good. I want to celebrate my acceptance into the Academy.
Me too. So how about it, chump? Ready to die? I'm eager to blow off some steam after those tests.
Hmm, wyluzuj. Bring on, okej.
Kipuna!
Okay. <laughs>
Kavatumpa kupaiya mokapata!
Bring it on.
Chiyoka kutumpa!
You know it. Let's enjoy this.
I know I will.
Okej, straszni Sithowie. Straszni Sithowie, mówię. <laughs> O, lubię tą moc. No powiedzmy, raczej będą dosyć odporni na moc... Yy, na moc piorunów. Rany, czasem po prostu zapominam słów. Ale w każdym razie. Zabijamy.
What? You're dead.
Okej, pięknie. Canderous oczywiście nie słuchał się mnie. Dziękuję. Ech.
What?
O rany, kocham tę broń. No jak widzicie, także władają innymi mocami. Niestety mi bardziej, znaczy niestety, bardziej mi chodziło właśnie o odporność na, przez, na strach oraz, yy, oraz na oszołomienie, ponieważ to naprawdę czasami bywa problemem, kiedy zostajemy, zostajemy pozbawieni naszego ogniowego wsparcia. Wow, to było głośne. No cóż, już po studentach i jeden z nich powinien mieć medalion. Okej, to ten piękny niebieski. Czy ty też masz? Nie, nie masz. Tak, i tu właściwie moglibyśmy cofnąć się już, z, e, pójść do wrót Akademii oraz powiedzieć, że mamy medalion. Ale czemu nie? Możemy spotkać kolejnego świra w zamian.
Once you become a Sith, you can do anything. You can feel the power coursing through you. None of you fools can compare to me.
No one can stand before us.
Please! You're jealous. You're jealous of my power. You think you deserve this medallion, don't you? Let's just see.
Au.
<laughs> See? I have the power to do anything!
Tak, masz na razie moc zabijania ludzi i to wszystko, co pokazujesz.
Sniveling fool! Like you would ever belong beside me in the academy.
I'd rather kill you now and save us the trouble. What's this? It seems I have an audience. Look, Jedi, just keep walking. Unless you want something to say.
Okej, można go także zabić. O, zobaczmy, jaki jesteś mocny, kolego.
I am a Sith now.
<laughs> O, shit.
My power is supreme. Prepare to die. <laughs>
Okej, wielki Sithie, zobaczymy, jaka jest twoja odporność na moc szaleństwa. O, wielki Sithie. Sierz.
Time to rumble.
O rany, czy naprawdę nikt z tych studentów nie, nie został nauczony, żeby unikać tej mocy? Nie wiem. Nie, nie ma podwyższonej wiedzy. No, w każdym razie. I tak za nich szałowych ilości doświadczenia nie dostajemy. Drugi medalion. I to właściwie wszystkie, jakie możemy zdobyć w walce. No cóż, ja oczywiście nie chcę zdobywać ich w walce, a w, w kooperacji z pewną osobą. E, złaś, złaś, złaś. I tą osobą będzie... Na pewno nie ty. Gdzie ta kantyna? Dalej, kurczę. O wiele dalej. Okej, i tą osobą jest Yuthura. Postaram się zapamiętać. Cześć.
Can you not see that I am busy, human? Ah, I see you have a medallion. Where did you get it?
No cóż, no... Zabiłem kogoś.
I see. How very enterprising of you. Though that is not the normal way that we select our students for the Academy. We Sith do encourage such independent thinking.
Na pewno nie będziecie narzekać na sposób zdobycia tego medalionu.
You may even be a suitable candidate to join us. That is what you wish, I take it.
Wątpię.
To become a Sith. <laughs> An interesting question and not one I hear often. For most, the benefits of becoming a Sith are quite obvious. We wield ultimate power, my friend. To be a Sith is to taste freedom and to know victory.
Hmm.
Nothing is as glorious as bending the Force to
Jak dotąd widziałem waszą jedyną moc w zabijaniu bezbronnych, przestraszonych ludzi.
hidebound relics who burden themselves with tradition and with the protection of the weak and ungrateful. They are pitiful and misguided. Why would you take a gift as glorious as the Force and squander it? Weaken yourself deliberately and shackle yourself to outdated mores. Our gift has made us superior. It is our rightful place to rule.
Okej.
How can any deny that? Yet the Jedi do so, and call us evil because we do not.
Ciekawy punkt widzenia.
Is the Sarkath beast who dominates his jungle evil? The Tukata who leaps on the squellbug for the kill? These are things of nature, of the universe. We are no different from this.
Tak, to jest kolejny, e, kolejny dialog, który pokazuje, jak można tłumaczyć e, mroczną stronę mocy.
The Force is part of the universe, part of the same laws. We were gifted to set us above the rest. To deny nature is
I to jest tłumaczenie poparte całkiem niezłymi argumentami, że to po prostu jest naturalne, ponieważ ludzie z natury, z natury nie są wcale dobrzy. I to zakładało kilka filozofii, znanych także mojej osobie.
You've heard enough, have you? <laughs> So what is it to be? Are you here to be a Sith or not?
Yes!
Ah, so you are just another hopeful after all. Or are you? There is something odd about you that I cannot place. Obviously, you are a Jedi. One who is very strong in the Force, it seems. So were you a part of the Order for very long? Did they train you?
No, troszkę.
As I thought, how interesting that they would let one with such power out of their grasp.
Miałem przyspieszony kurs praktycznie.
Or are you here to spy on us? For all the good it would do. With that kind of power, you could become a great Sith. Perhaps, if I let you. Does that interest you?
Pozwolisz mi? A, powiedzmy. <laughs> Albo skłamy.
Ah, good. Exactly the sort of answer I was hoping for. I will take you to the Academy, and we shall see if you are ready to join the ranks of the Sith. I have only one other question. These companions of yours, they will not be coming with you, I presume?
Nie, to moi niewolnicy.
I see. Fair enough, so long as they do not disturb your training or cause any trouble.
Chyba jedyna dostępna zawsze opcja dialogowa.